No cześć, hej, witam was bardzo serdecznie. No, po już jakimś okresie niewidzenia mnie na kanale Obywatel siedemdziesiąt dziewięć, na kanale, który to, no, jeszcze mam od ładnych paru lat. Niestety YouTube mi, no, stara się uprzykrzyć życie. I doszedłem do wniosku, no prawie w stu procentach, że tak powiem, już jest ta decyzja podjęta, że będę y, zmieniał y, swój kanał, znaczy no po prostu zmienię trochę, zmienię, zmienię nazwę i przeskoczę, że tak powiem, otworzę nowy kanał. Będzie to ciężkie pod tym względem, że no na pewno nie będę miał tyle wyświetleń, będę musiał nad tym wszystkim pracować, pracować i pracować, tak jak pracowałem na, przy kanale Obywatel siedemdziesiąt dziewięć, Fukty siedemdziesiąt dziewięć. Taką nazwę obecnie przyjąłem. Oczywiście, no, można tutaj zrobić konkurs pod tym względem, abyście mi powiedzieli, jaka nazwa waszym zdaniem byłaby najlepsza. No tutaj mogę się generalnie zwrócić do ludzi, którzy mnie już oglądają od jakiegoś czasu, którzy są ze mną y, od jakiegoś już czasu. Także nazwę będziemy, no, że tak powiem, kreować. Można ją będzie zmienić. Nazwa nie jest, że tak powiem, ostatecznie zatwierdzona. Jest to nazwa, jak na daną chwilę, nazwa robocza, fakty, Fukty dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, przepraszam. Jestem trochę wczorajszy, bo wczoraj kolega miał czterdzieste dziewiąte urodziny i troszeczkę, troszeczkę poszaleliśmy. Wróciłem w piątek z platformy niewiertniczej, z platformy typu Jackup, która to platforma to jest platformą accommodation na farmie wiatrowej przy zbornej stacji, no, platformie energetycznej, że tak powiem, tak? Platformie, która zbiera całą moc z farmy wiatrowej i tą moc wysyła na ląd. Byłem tam na platformie dwa tygodnie, wcześniej jeszcze tydzień byliśmy w, w Emden w Niemczech w hotelu. Wróciłem, wróciłem i pomalutku zaczynam, że tak powiem, chyba, tak jak mówię, no, otwierać nowy kanał. Dużo, dużo mm, głupich, bardzo niezrozumiałych decyzji YouTube podejmuje, bo YouTube blokuje mi filmy, na przykład niektóre, które to, za które to przez te blokady, przez te filmy mam strajki, czyli no, że tak powiem, blokowanie kanału, tak? Nie mogę udostępniać kolejnych materiałów. Problem polega na tym, że te filmy, które są blokowane, pojawiły się kilka miesięcy temu, albo na przykład rok temu, czy dwa lata temu i po roku, czy po kilku miesiącach, czy po dwóch latach nawet, YouTube dochodzi do wniosku, że te filmy mm, są niepoprawne i, i postanawia je zablokować, tudzież dać mi ostrzeżenie tego tak zwanego właśnie strajka, i przez tego strajka na przykład nie mogę publikować żadnych materiałów przez dwa tygodnie. Mało tego, YouTube zaniża mi wyświetlenia materiałów. Na przykład miałem osiemset, osiemset godzin wyświetleń, a na przykład dwa dni później patrzę i mam siedemset osiemdziesiąt godzin wyświetleń. Także to jest bardzo dziwne. YouTube, no, u YouTube, w YouTubie prawo działa wstecz. Wiemy, jaki jest YouTube. Wiemy o tym, że YouTube jest po prostu no, bardzo polityczny, że tak powiem, i YouTube'owi nie podobają się materiały, które są po prostu nie tyle co, no, które nie są poprawne politycznie, biorąc pod uwagę tutaj myślenie YouTube'a. No niestety jest tak, jak jest. Jest ciężko, moi drodzy. Bardzo bym chciał, aby dobi- dobić jak najszybciej, że tak powiem, do tych czterech tysięcy subskrybentów, co na pewno nie będzie łatwe. No cóż, no może przy odrobinie waszej pomocy, waszych chęci i tak dalej, może to się uda yy, jakoś w miarę szybko yy, ogarnąć. Yy, zastanawiam się, czy będzie, czy warto by było otworzyć też yy, kanał na yy, Facebooku yy, pod obecną yy, nazwą kanału z YouTube'a, yy, Fakty siedemdziesiąt dziewięć. Zobaczymy. Mam nadzieję, że no, roześlę ten filmik do swoich, że tak powiem, najbliższych znajomych, że tak powiem, i zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie. Może będziecie mieli jakieś sugestie i tak dalej, i tak dalej. Czy dobrze robię, że otwieram kolejny kanał, czy pozostać? Znaczy, ja nie będę kasował y, Obywatela siedemdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, jak ta sprawa generalnie będzie dalej wyglądała, ale po prostu zacznę tutaj wrzucać też, yy, tutaj będę wrzucał materiały, które będą szły też na Obywatela siedemdziesiąt dziewięć. Strajka jeszcze mam przez kolejne trzy dni, także jeszcze tam nic nie wrzucę przez, przez kolejne trzy dni, bo nie mogę. Yy, nie mam fizycznie takiej możliwości, ale materiały, które tam się pojawią, pojawią się też i tutaj, i może przy odrobinie szczęścia przeciągnę mm, część swoich mm, widzów yy, na ten kanał, na czym mi by bardzo zależało. Postaram się skopiować y, część filmów z tamtego kanału i je tutaj wrzucić. Filmy skopiowane y, będą y, na miniaturce oznaczone czerwoną kropką, żebyście wiedzieli, że to są materiały skopiowane, że nie są to materiały ym, robione na bieżąco, udostępniane przez... Znaczy, to są, to będą materiały udostępniane przeze mnie na bieżąco, ale będą to po prostu materiały stare z tamtego, z tamtego kanału. Po prostu chcę na wszelki wypadek je sobie skopiować, żeby one mi nie, nie zginęły. Ja mam oczywiście na twardzielu zapisane te materiały, na twardym dysku.
Ale chcę po prostu, żeby one były jakby coś nadal dostępne na y, YouTubie. Słuchajcie, to taki wstępik i taka ogólna informacja generalnie, co się dzieje, dlaczego się pojawiam pod inną nazwą i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że, yy, że wszystko po prostu będzie szło dalej tak, jak powinno. Zobaczymy, jak yy, sprawa będzie się tutaj yy, toczyła yy, pod względem kanału Obywatel siedemdziesiąt dziewięć. Może będzie ok, może nie będzie ok. Tak jak mówię, na wszy-, wszelki wypadek emergency, otwieram ten kanał i po prostu jak coś to przeskakujemy. Mam nadzieję, że będziecie ze mną, mam nadzieję, że będzie was jeszcze więcej, mam nadzieję, że jakoś to po prostu wystartuje. Będziemy lecieć z koksem. A tymczasem was pozdrawiam serdecznie, zasubskrybujcie, udostępniajcie. Będzie dobrze, będziemy walczyć, nie uginamy się. Na razie.